Cześć, witajcie, z tej strony Whiter, to jest kolejny odcinek z Farming Symulatora 18. I dziś akcja kiszonka. W poprzednim odcinku sialiśmy, to dziś w tym odcinku będziemy ją zbierać. Więc nie przedłużając, zapraszam do odcinka. Teraz o, jeszcze o, na tego przejść i już. No. Jak widzicie, kosimy. Wszystko jest już obnawożone. Wszystko, znaczy no prawie wszystko tam się jeszcze nawozi. I miałem robić to na multiplayer, ale jednak zrezygnowałem, bo mój kolega nie chciał nagrywać, bo miał problem z połączeniem się ze mną. No ale no już zrobię sam już. Następną może akcję to zrobimy z kolegą albo z bratem, nie wiem. Zobaczymy. No. I tutaj urosły te dwa pola, jeszcze tamto i zresztą zobaczymy, ile na tym odcinku zdążymy, albo ile będzie do biogazowni, ile wejdzie, nie wiem. Zobaczymy. Miałem kupić jeszcze przyczepę, ale już nie chciało mi się kupować. S 29%, 30. To tak. Ja wiem, troszeczkę słabo to sypie. Troszeczkę słabo. Ale no co zrobić? Jak widzicie, akcja jak na razie idzie. Ładnie to wygląda wszystko. Akurat taka nocna akcja. To bardzo fajnie wygląda. No, ja jeżdżę manem i przyczepą Fliegl, a tam pracownik jeździ Big Krone sieczkarnią. I kosimy. Ojej. I pięknie wszystko idzie. No, jedź. Jak nie zdążymy w tym odcinku wszystkiego, albo na biogazowni nie wejdzie wszystko, no to zrobimy to na kukurydzę, na ziarno resztę w następnym odcinku, albo już, albo poza odcinkiem to zrobię, poza chyba odcinkiem to zrobię. Teraz się przerzucić, o właśnie, na kombajn i podjechać tam. O właśnie. I teraz właśnie tym. Kurde, teraz się przełączać co chwilę.
I ten jest o właśnie tutaj. Dobra. Jedziemy. <clears throat> Oj, oj, oj. Chociaż żeby tak 4 pola zrobić na odcinku, to by było dobrze. Bo to same koszenie to by było szybko, ale jeszcze trzeba dowozić troszeczkę daleko to jest. Więc no nie będzie to zbyt łatwe. Ale no cóż zrobić. W 14 chyba był większy header, albo mi się wydaje, większe pola może są. Nie wiem. Musiałbym zobaczyć. W 11, w 14 chyba było 11 metrów header. A tutaj nie wiem, zaraz sprawdzę, albo jak będę jechał, nie wiem. Mi się wydaje, że tutaj jest chyba mniej. Tu jest ciągnik, kombajny. Ma 1, nie, 10 metrów, a jednak lepiej. Tam, bo tu jest mniejszy header. Jednak dobrze mówiłem, że tu, oj, że tu jest mniejszy header. Ale i tak robota idzie, więc nie ma co. Ale to fajna akcja będzie. Coś innego, nie tylko jakieś ten. Może w następnym odcinku, jak będę miał jakieś lepsze cena na buraki. O, właśnie jest nawet dobra cena na buraki. To można by zrobić wywóz buraka. Chyba że cena spadnie. Ale zobaczymy. Tam jest 118 ton chyba do wywozu, coś takiego. To nie jest tak znowu zbytnio dużo. Jeszcze trzeba świnie wywieźć, wełnę i mleko. Tak. Taki zrobiłem odcinek z wywozu produktów. Taki. To pierwszy z wywozu produktów, a później świnie, bo świnie trochę długo zejdą z wywożeniem, bo to będzie <clears throat> po 10 owiec, czy po 10 chyba owiec, tak. Nie, świń, sorry. Świń 10. No i to trochę zejdzie. Więc zaraz będzie pełny. To o właśnie, już jedziemy. Kurde, przydałby się tu jeszcze jeden, tak to było szybciej, ale no już nie będę już kupywał następnego. Więc trzeba jakoś tak zrobić. O, jak się tu przejeżdża, to są lagi, bo jest dużo maszyn. Są dlatego lagi. Ale to nic się nie dzieje. Jak to szybko leci, już 6 minut odcinka. Kurczę.
Ale co zrobić? Tutaj jest prawie, że ostatnia faza, no to już szybko rośnie. Szybka piłka po prostu. Trzeba szybko wjeżdżać na BGA i tam już jak widzicie mam silos. Jeden już prawie że pełny, więc to wszystko i tak nie wejdzie. Żeby jeszcze tir tak jeden weszedł, pewnie półtorej tira jeszcze wejdzie. Gdzieś tak. No właśnie. Ile z tego hajsu będzie? No powiem tak średnio trochę 50 tysięcy. No to tak trochę mało. Ale to nic się nie dzieje. Tam na hajsie mi na razie nie zależy, tam się ze świń dużo zarobi, z wywozu mleka, wełny, tego wszystkiego się dużo zarobi. A jak na razie to nie potrzeba. Więc jadą następny tir zapełnić. Kurde, to już urosło. Kurczoczek. Nie wiem, czy puszczę tu pracownika, żeby kosił to na ziarko. Nie wiem. Żeby to nie uschło. Nie no, może nie uschnie. Ciekawe, czy się da ten. Czekajcie, zaraz sprawdzę. Do sieczkarni pracownika, żeby jeździł obok sieczkarni. Ale chyba się nie da. Chyba się nie będzie dało. Nie, da się? Aha, nie, bo to tylko wywieźć. Kurczę. Kurde. Czekajcie. Aha, to nie działa, kurde. Dojedź do krów. A tym jedziemy. Ojej. Kurde. Nie zdążymy tyle wszystkiego zrobić. Kurde. Chyba uschnie. Nie wiem, puszczę chyba pracownika. Albo nie. No i jedziemy teraz sieczkarnią. I już. Kurde. Nie no, ja muszę tam puścić tego pracownika, bo to uschnie. To niestety uschnie. Niestety tak. Kukurydzy. O, żeby nie rozwalić. A ciu, ustawi się.
Dobra, żeby ino nie uschło, bo to szkoda kukurydzy. Może wrzucę świniom albo sprzedam, nie wiem. Pewnie sprzedam. Świniom tam się nie będzie opłacało wrzucać tej kukurydzy. O nie, nie to pole jeszcze. Jeszcze nie to pole. <clears throat> Kurde. Mam dylemat. Kurde, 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 kurde. A mam co zrobić? Czemu nie? Kurde, jak na złość. No nie. Co? Kurde. To ogarnę już poza odcinkiem. Kurczaczek. Kurczaczek, kurczaczek. Tam jeszcze było w zbiorniku pszenica, w zbiorniku była, a tu już nie mogę sypać. Kurde. No i człowiek nie wysypie od razu, to później zostaje i nie ma jak wysypać. No nie. Ale to już, no co zrobić? Żeby ino tak nie uschło tak dużo, to wtedy bym się cieszył. Ale to tylko moje podejrzenie, żeby nie uschło. Bo jak uschnie, to normalnie. Normalnie, normalnie. No nie będę lubił tego farminga. <laughs> Nie no, moim zdaniem powinna być taka opcja na usychanie roślin, że wyłączona albo włączona. Ja bym grał oczywiście na włączonej. Bo by się no lepiej grało dla mnie, no bo tak to na odcinku to bym skosił wszystko. A tak trzeba uważać, żeby nie uschło. No właśnie, w tym jest problem. To pewnie skosimy i trochę tamtego i koniec odcinka, bo już 15 minut tak długo. O, jeszcze bateria się rozładowała. Jaki mus, to mus. Jak mus, to mus. Ale kurde, czaskają drzwiami. Oj, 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 oj. Ale ta sieczkarnia jest ładniejsza w tym farmingu niż w 14. Nie. Tak w 14. Tam to była taka, nie wiem, świecąca się. Tutaj aż tak się nie świeci. Ale i tak się świeci, ale nie o to. No, teraz pod następne, żeby podjechać i starczy, żeby to... Kurde, no.
Oj, oj, oj. Teraz sieczkarnia, jedziemy. Oj, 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 oj. Kurczaczek, kurczaczek. O, ktoś traktorem jedzie. Blisko. Kurczaczek, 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 kurczaczek. Nie no, nie wygłupiam się. Bo już będzie trzeba kończyć odcinek. No więc, no, do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.